Jezu, ale przypał. I co ja mam teraz powiedzieć?
Elo imienia Marii Skłodowskiej-Curie. Ta sama szkoła, ci sami bohaterowie, a nawet więcej. Kartel Marii S. działa lepiej niż kiedykolwiek. Obwoźny handel profesora Tomalskich zegarków i galanterii skórzanej kwitnie w czarnym podziemiu. Regina chwilowo nie znika. Czy spokój utrzyma się długo? Sytuacja pokazuje, że nic nie jest pewne.
Moi kochani, jest źle. Kurator trzyma topór nad moją głową. Wyniki matur są złe, o tym wiemy wszyscy. Potrzebujemy jednak potwierdzenia, że są złe, bo na słowo harcerza zbierającego szyszki nikt nam nie uwierzy. Macie czas do niedzieli. Musicie niestety zostać w szkole. Oczywiście nie pozostanie to bez wynagrodzenia. Doliczę do swojej wypłaty 2 stówki. Elitarna szkoła to wasz zaszczyt. Jeśli ktoś z was ma inne zdanie, proszę zgłosić. Ale to i tak ja mam rację. Więc do roboty. Pani Mario, mam dla pani klucz do Królestwa Niebieskiego. A i jeszcze wiadomość od dyrektor Szpakowskiej dla dodania otuchy.
Jak od 2018 odejmiesz 20 i zamienisz pierwszą dziewiątkę z ósemką, to wychodzi data elekcji pierwszego prezydenta Filipin. Chcesz zegarek? A jakie ma? Najlepszy czas, jak się kręci.
Na waszym miejscu już bym się wzięła za sprawdzanie matur. Muszę jeszcze firany w domu wyprasować.
No ale kochani, to wy nie wiecie, jaki my dzisiaj mamy dzień? Do mych uszu dochodzą nowiny, że Maria ma dziś imieniny.
Znowu to samo.
Ja nie mogę. Nie mogę. Nie mogę. Pamiętasz? Pamiętacie wszyscy?
No Maria.
Pamiętacie wszyscy, co było ostatnio? Cała szkoła Reginy szukała. Ja nie mogę. Kusisz diable. No dobra, namówiłaś. Zapraszam do kantorka!
Au.
Ejże! Przerwać spotkanie! Ale tu gorąco. Ejże! Poczekać! O, przepraszam za spóźnienie, utknęłam przy kserokopiarce 100 lat, Marysiu.
It's a miracle. It's a miracle. I can see it now.
All the things I see,
I think I see them too.
Are for you and me.
It's like a dream come true.
Kochani, czas płynie nieubłaganie na naszą niekorzyść. Także wstajmy w ramach porannej gimnastyki przedlekcyjnej.
Niesamowite.
Wstańmy, powiedzmy sobie dzień dobry. Dzień dobry, Regino.
Dla takiej chwili warto było wrócić z Berlina. Justynko, Justynko, wstawaj.
Och, przepraszam cię, serdeńko. Uniosłam się. Ktoś mi musiał czegoś dosypać do termosu. A ja, niemądra, nie mając wiedzy ogólnej, nie dopuściłam takiej możliwości. Już ja sobie porozmawiam z tymi kreatorami marzeń.
A Pan w swoim wielkim miłosierdziu niech przyjmie cię do chwały nieba. Amen.
What the f***? Usprawiedliwienia.
Gryzonie.
Wi-Fi w weekendy w szkole nie działa. W sumie w tygodniu też nie działa, to tym bardziej w weekend.
98, 99 i stówka. No, idziemy do domu. Maryśka, dawaj klucz. Maryśka? Marysia? Gdzie jest Marysia?
Koleżanko, <clears throat> ja się bardzo chętnie do ciebie dołączę. Już 7, a to oznacza, że świt wzywa mnie do coporannej walki z nałogiem.
Ale gdzie jest Marysia? Tylko ona miała klucz do głównych drzwi. Resztę zamknął pan woźny. Wstawać, Lenie!
Ejże, ejże, koleżanko. Według kodeksu pracy w ogóle nas tutaj nie powinno być. Mogłem być mądry i zadzwonić do prokuratury. Że też mnie profesor Klesa namówił na indyjskiego gronostaja. Ale tu gorąco.
Jezus Maria, telefon, klucze, nic, żona zabije. Krzysiu, powiedz mi łaskawie, które...
Na dwoje babka wróżyła. Ja też nie mam.
A? Gdzie są
Co nasze telefony?
Jedne dzieci we mgle. Bo ja wam te paskudztwa zabrałam. A i oddałam Marii. A gdzie Maria?
Gdzie jest Maria?
Jest Marysia.
Jest Maria. Maria!
Maria! Maria!
Marysia!
Maria! Maria!
Maria!
Maria!
Marysia!
Maria!
Ejże, Maria!
No nieźle. Bez telefonu, bez klucza, normalnie uziemieni. A ja się miałem dzisiaj spotkać z panem starostą.
Juhu! Alleluja! Chociaż proboszcz mnie zabije, jak dzisiaj nie dotrę wieczorem do fary.
Dobra, dobra, spokojnie. Musimy się rozdzielić. Reggie, ty pójdziesz na A, nie, nie, nie chcemy kolejnej ofiary. Justynka, ty pójdziesz z nią i z Mareczkiem na strych. Jakby się coś działo, to walki psem po rurach, to zejdzie się i nadejdziemy z pomocą. Jarek, na pewno z tym Wi-Fi?
To bardzo niebezpieczny i skomplikowany algorytm. Tak niebezpieczny, że zabezpieczyłem go nawet przed samym sobą. A żeby to było skuteczne, wpisałem hasło na ślepo. Może pomóc mi jedynie równie doświadczony informatyk.
To się świetnie składa, bo akurat wczoraj byłam w Intermarché i kupiłam taki kurs informatyki od podstaw.
Ktoś jest głodny?
Oj, oczywiście, Kasieńko, ja jestem. Twoje przepisy kulinarne czasami naprawdę mnie zaskakują.
Dziękuję.
A, nie ma za co. Ja tylko stwierdzam fakt.
A skąd masz taką ładną marynarkę?
Z Powstania Warszawskiego.
Chwila! Pamiętam to jak dziś, kiedy ta szkoła zaczęła się informatyzować. Zrobiłem repliki wszystkich kluczy na drukarce 3D. No, ale bez internetu nic nie zrobimy. Pic na wody, fotomontaż.
Nie traćmy nadziei i ufajmy, że póki co
W tej szkole jeszcze nie straszy. To, co zaproponowała Jagódka, jest bardzo rozsądne. Czujemy klimat.
No, czujemy. Zwłaszcza klimat niewietrzonej klasy.
Nie straszy? Ja nie chcę siać paniki, ale co ksiądz ma na myśli?
Uuu, koleżanko, nie słyszałaś tej historii? Co roku przed świętami tę szkołę nawiedza Kubuś.
Kubuś? Kubuś?
Kubuś? Jaki Kubuś?
Jaki Kubuś?
Kubuś Melchior von Hohenstein Puchatek. Fundator tej placówki.
Co prawda, słyszałam jakieś kroki na korytarzu raz po raz, ale myślałam, że to... O zgrozo! Woźny!
Nie traćmy czasu! Do roboty, leniuchy!
I gałgany!
Nie denerwuj się.
Głupie gadanie działa na mnie tak samo jak te wasze Facebooki.
Patrz, jak tu ciemno. Pewnie wina tych przychlastów z Lubuskiego.
Albo feministek.
W dodatku rudych. Rudych feministek z Lubuskiego.
O, a propos. Byłem ostatnio w kiblu w kurniku, no i jestem w trakcie czynności procesowych i tu nagle światła nie ma, nie? Nie mam telefonu przy sobie, no to walę w te drzwi, krzyczę help, ale oczywiście nikt nie odpowiada, bo w kurniku jest ruch, wiesz, dwie klasy na jedną lekcję, nie? No ale myślałem, że będę tam siedział cały czas i...
Tej, co ty się tak trzęsiesz?
Choroba odstawienia mediów społecznościowych. Byłem głupi, uwierzyłem na ładne oczy, że wróci.
A widzisz, fani czekają na ciebie tak jak na mnie rehabilitanci.
A w niedzielę w południu meczyk starszaków. Gramy z Syreną z Muszynek. Ram pam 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 rim pim pim, strzał, gol, bramka, gwizdek, tak do ostatniego.
Nie byłbym taki pewien. Czwarta liga.
Słyszysz?
A wśród ich twarzy, głębi oceanu. Daj już spokój kobietom. Kiedy mówię swoim, aby czytali lektury z gwiazdką, to nie mam na myśli uczenia się Mickiewicza na blachę. Notabene Słowacki również wielkim poetą był.
A nie czytają, to taka proza i poezja.
Potem siedzą ze spuszczonymi głowami, wzrokiem tępo wbitym w blat ławki. Matura tuż, tuż. Ja, takich bez wiedzy, do matury nie dopuszczę.
Wyluzuj. Musisz posłuchać Żabsona.
Precz z frywolną muzyką. Kiedyś to były dancingi. Krakowska awangarda, młoda Polska.
O, a z młodej Polski to ja najbardziej lubię Statek Pijany.
To jest prawdziwa sztuka.
Prądem rzek obojętny, niesiąc w ujścia stronę. Iwona, czy jest jakiś tekst z podstawy, którego nie potrafisz zacytować?
Ależ Ado, dlaczego mówisz takim tonem? Statek pijany to przecież piękny utwór. Ta oryginalność, ta głębia, ten oniryzm.
Mogłabym interpretować i interpretować na okrągło.
Interpretacje są dla licealistów, a prawda jest taka, że to wszystko to bełkot zachlanego narkomana.
Jak śmiesz?
A my nie mamy dzisiaj lekcji? Minęły już te piękne czasy, kiedy w sobotę się chodziło.
A nie, to muszę do domu. Ale mamy klucz, więc go będziemy go szukać.
Stop, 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 stop. Jesteś mniej kumata niż moi na francuskim i na polskim razem wzięci.
Jak tam, Jerry?
Krzysiu, jaki jest wzór na deltę?
Bo masz przecież tablicę, jak widać?
Co nie zmienia faktu, że dalej nie znamy rozwiązania problemu hasła WPN.
Możesz mi zarzucić, że narysowałem ten trójkąt ręcznie? Klucz nie leży w znakach. Wszystko zależy od podobieństwa metadanych. Oczywiście mógłbym to zrobić od biedy w inny sposób, ale po co tracić czas? Na maturze liczy się oczywiście efekt, więc lepiej zrobić to w postaci drzewka, niż stracić punkty w czteropunktowym zadaniu. Kiedyś tak było, ale nie wiem, czemu tak nie jest. Lepiej, żeby teraz było tak jak teraz.
Ojej, Krzysiu, no ale grunt, że to mamy.
No tak nie do końca, wynik powstałem w postaci niekanonicznej.
Dobra, poradzimy sobie. Idź poszukaj Filipa, bo słyszałem jakiś trzask na schodach.
Oho, poważna misja się szykuje.
No ja nie wiem, do zmroku, prawda, jeszcze trochę, ale... Widziałem ostatnio na Facebooku, że pani dyrektor wrzuciła post z anonimowych o krwawej mechy. Czemu ta historia nie miałaby być prawdziwa? Wola, wola! Ograniczenie na korytarzu do 10 km na godzinę!
Weź mi uwagę!
Co za pokolenie! Piotr, a to ty tam masz?
Just download it.
Powinieneś...
Oh gosh, tylko godzinka.
Łohoho! Seansik! Zawsze lubiłem horrory.
Wow, such a nice t-shirt.
I love Jezus and Janusz.
Ja wtedy mówię do nich: wyniołki, tylko byście rozmiękczali serce nauczyciela, z tym trzeba skończyć. Wiesz, że oni naprawdę się tego przestraszyli? <laughs> Ale nie miałem serca. Mówię, a wychłostam innym razem. <laughs> Siadaj, lufa. I w takich chwilach trzeba sięgnąć po radę doktora Ziółko.
O Boże, będziesz się smażył w piekle za te głośniki. Kupiony w USA, shop assistant zarzekał się, że nie będą sprawiać problemu.
Piotr, co tu takiego?
Wow! Oh no! To o te poprawy byli tacy źli.
O, to istotne, jak u Mickiewicza. O, ale ile sposobów można ten gong zinterpretować.
Vanitas vanitatum. Czuję grozę. Czuję drżenie. Justyna, zostaw te rury!
Reginko, chodź tu. Reginko, chwyć mnie! O nie. Chodu!
Jezus Maria!
Może tego ci jeszcze nie opowiadałem. Otóż raz podczas lekcji uczennica chce mi wyjść do toalety. No to jej mówię, idź, baw się dobrze, nie? No i w międzyczasie sobie przypomniałem, że przecież jeszcze musiałem odebrać serek od sąsiadów, bo to jak co piątek, wiadomo, nie? No i powiedziałem jej, idź, kup ten serek, dostaniesz łyżeczkę. Więcej nie daję, mało mam. No i ona poszła, a potem godam do następnego, bo mi w gardle zaschło. Nalej mi tej wody do czajnika, tylko nie z kibla, nie? Tak do picia.
Już zadzwoń na policję!
Czym?
O, to wygryzonie! I jak tam?
U nas bez efektu, ani fartucha, ani Marii.
Jak pozostali.
My to tak tylko na parterze. <laughs> W sumie to my latamy cały rok. Teraz niech inni latają.
Matko Boska, to my tu tak będziemy całą wieczność siedzieć? Święta za pasem.
Jasny gwint, okna miałem umyć. W sumie to dobry plan. Mała mnie wszędzie znajdzie. Córeczko! Tatuś już do ciebie idzie.
Lasy płoną szybko, ale wróg jeszcze szybciej. Ja tam w sumie teściowej w tym roku widzieć nie muszę.
A co tu za pogawędki, prawda, w czasie poszukiwań? A dobre pytanie.
Mości profesorze, cóż pan tutaj za dziwactwa wyczynia? Dlaczegoż tak?
Wierzę w moc legendy o Kubusiu Melchior von Hohenstein Puchatku. Stalin mnie nie zdziwił, Giechek mnie nie zdziwił, Puchatek też mnie nie zdziwi.
No, ja nie chcę siać paniki, ale ja jestem już zmęczony. Nie wiem jak państwo, ja myślę, że pan Ninja też jest zmęczony. Pod schodami są materace. Wznowimy poszukiwania po drzemce. A tak swoją drogą widzieliście, jaka piękna pleśń mi tu wyrosła? Biolchemy mówią, że jak zaleję wrzątkiem, to mogę pić.
Mamy to!
O, ja głupia! Myślę, że to miałam zapisane na Gmailu.
Drukuj!
Kochana, co samotność robi z człowiekiem. Przepraszam. Sylwetką! Zobacz, jak ty się garbisz, kobieto.
No nie można mieć dla was litości. Kobietki, wstajemy! Spójrzcie na mnie, bo nie lubię, jak nikt na mnie patrzy, jak mówię. Halo, kobietki, pojechałybyście do jakiejś Chorwacji może, albo do kraju demoludów. Swoją drogą, zawsze mnie ciekawiło, jak oni sobie poradzili z tym kryzysem. Jak oni wyszli z tej komuny. Ciekawe, bardzo ciekawe. Swoją drogą, zawsze mnie porywała mentalność ludzi Bałkanów. Jak oni sobie poradzili z tymi problemami. To jest to. Niczym się nie przejmować i żyć szczęśliwym.
No, Beatko, wiesz co, tyle razy moim uczniom powtarzam, a ty przyrodniczka i butelkę z nakrętką do kosza wyrzucasz?
Ile jeszcze?
To świeża sprawa. Jeszcze nie wiadomo, czy starczy tuszu, znaczy plastiku, wiesz. Szkoła kupiła tylko na prezentację. A poza tym to wszyscy byli w takim opłakanym stanie, że nawet mój Linux po 2 latach bez formatowania lepiej wygląda.
To wysyłamy ekipę na stołówkę.
Pół godziny na skończenie wydruku i drugie tyle na utwardzenie.
Po dniu poszukiwań, wśród wielu niepowodzeń, zajaśniała radość wielka. Mamy tutaj profesora Stańko z kluczem do marzeń, którym otworzymy główne wrota, które umożliwi nam...
Uuu, chłopaki!
A, co tu robi Maria?
Nie płaczą. No gdzie żeście byli? Poszłam sobie na chwilę do kantorka. Patrzę, brudno. To sobie posprzątam. Ale tam był taki stary, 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 stary zamek. Niewymieniany chyba odtąd, od kiedy tu pracuję.
W końcu przeżarłam go jakimś kwasem. Wychodzę, patrzę, żywej duszy nie ma. No gdziekolwiek nie szłam, ludzie przede mną uciekali. Ludzie się mnie boją? No ale w końcu się zmęczyłam.
Jak to nikt nie pomyślał, żeby sprawdzić kantorek?
Pani profesor, proszę się nie denerwować. Złość piękności szkodzi. A lepiej spytać, gdzie jest...
Gdzie są telefony?
No jak to gdzie? Tam, gdzie każdy z was je zostawił. W gablocie z napisem nie dotykać, żeby was czasem nie korciło.
Gdzie jest klucz?
A, no ja mam. Ale Piotrek, ty tu mieszkasz.
A, sure.
Ja mu wtedy mówię, jak ci śmieszku mogła być delta ujemna, jak ujemna być nie może. Rozumiesz, Reggie?
Nie.